Cześć, witajcie z tej strony kuba1qba. W dzisiejszym odcinku test kolejnego fotela. Mamy tutaj w studiu już Blitzwolfa GC5 i GC1. Nigdy nie wiem, który to który. Mamy również dla porównania tutaj obok stojącego Diablo X Fightera. Fotele Blitzwolfa są stosunkowo tanie, stąd też ich popularność. I dzisiaj właśnie przyjechał do nas kolejny fotel Blitzwolfa, ale dzisiaj nie jest taki zwykły fotel, ponieważ jest to fotel z LEDami. Nie wiem, jak to będzie działać. Tak u nas w studiu ja siedzę generalnie na tym fotelu. Mój montażysta Soka ten fotel w ogóle ma u siebie w domu, a na tym siedzi niewielka istota, więc i tak w studiu nam jednego brakuje. I ten fotel, który tutaj właśnie dzisiaj przyjechał. No zobacz, no na czym ty siedzisz, co to jest w ogóle za krzesło? Chodź tu, musisz złożyć teraz swój fotel, no. Okej, mamy to, co najważniejsze, czyli oczywiście pilota do LEDów.
Takie coś. Nie wiem, co to jest.
Śrubki. O, a to jest dron, tylko że dron ma jedno śmigło ułamane. Inaczej by się do paczki nie zmieścił, to się montuje na niego.
Can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
Tak w ogóle to zbieram ostatnio, jak widzicie za mną, wszystkie pudła po różnych rzeczach, które przyjdą i to pudło również do nich za chwilę dołączy, ponieważ planujemy zrobić odcinek, w którym to budujemy wielką bazę z tych właśnie pudeł. <laughs> Jeśli pomysł się wam podoba, zostawiajcie łapki, a teraz przechodzimy już do filmu z fotelami. Dodatkowo na stronie łowcychin.pl znajdziecie do tego fotela kod rabatowy, jak i do wszystkich tych foteli Blitzwolfa. Bierzecie go sobie z tej stronki, wklejacie na Bangguda i macie fajny rabacik. Link do stronki znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Okej, a więc na początek montaż śmigła do drona to zawsze jest trudne. Już mieliśmy z tym problem w poprzednim fotelu, ale tutaj poszło jakoś o dziwo łatwo.
Fixated, and I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling.
Okej, tutaj widać już na pewno niewątpliwie pierwszą wadę tego fotela. Okej, i na tym etapie składania pojawia się coś dziwnego, jeszcze nigdy nie miałem takiej sytuacji przy składaniu foteli. Ten element należy przykręcić w to miejsce, niestety nie ma tutaj żadnych otworów, po drugiej stronie również niestety, ale nic nie ma. I da się tutaj wymacać gdzieś dwa gwinty. Nie zmienia faktu, że musimy w tym porobić dziury i to jest niefajne, ponieważ możemy źle trafić i zrobić sobie dziurę w naszym fotelu, powinno to być już zrobione wcześniej przez producenta. Nie wiem, dlaczego tych otworów tutaj nie ma. Tak czy siak postaram się to zrobić tak, aby wyglądało to całkiem dobrze.
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody
Okej, słuchajcie, sprawa wygląda tak, że do fotela tego dostajemy taką poduszkę, która o dziwo nie jest w żaden sposób mocowana do naszego fotela. W GC1 i w GC5 mieliśmy poduszki na paski, tak samo zresztą jak w X-Fighterze. Ta poduszka jest tak po prostu luzem i muszę wam powiedzieć, że gdy podkładam sobie ją pod plecy, to jest to stosunkowo niewygodne, więc ją raczej bym na wstępie wyrzucił. Chociaż jest bardzo ładna, jakość wykonania naprawdę spoko. Same LEDy w fotelu prezentują się imponująco, chociaż już na wstępie zastanawialiśmy się, czy ten fotel będzie podłączony na USB do komputera, czy będzie miał w sobie jakieś baterie. No i okazuje się, że nie ma baterii i to jest dla nas trochę absurdalne, że fotel musi być podłączony po kablu, no bo fotel jednak jeździ. Na szczęście producent tutaj przewidział rozwiązanie takie, że wkładamy do naszego fotela powerbank i nawet jest na to specjalna kieszonka. Z takiego powerbanka naprawdę może to jeździć wiele godzin, no jeszcze zależy jaki powerbank, ale te LEDy dużo prądu nie zużywają. Sama jakość wykonania fotela jest naprawdę ok. Mamy tutaj na pewno minus w postaci tej wystającej gąbki, o którym już mówiłem. Dodatkowo muszę wam powiedzieć, że fotel ogólnie jest no bardzo ładny. Prezentuje się on chyba najlepiej z tych wszystkich tutaj, ale niestety muszę też powiedzieć, że ten materiał bardzo, ale to bardzo szybko się brudzi, niestety. Więc utrzymanie go w czystości może być problemem, ponieważ bardzo, ale to bardzo się tu tłuści. Kółka w fotelu chodzą całkiem spoko, jeśli chodzi o jego pochylenie właśnie, bo to jest ważne. Możemy się na nim nawet położyć. Jest to na pewno duży plus. Podłokietniki również są regulowane, jeśli chodzi o wysokość i jeśli chodzi o ich kąt. I to ta regulacja jest naprawdę bardzo duża. Tą samą regulację mamy w X-Fighterze albo na przykład w GC5, ale tutaj jest ona zdecydowanie mniejsza niż na przykład tutaj, bo tu kąt jest naprawdę duży do ustawienia. Poduszka pod głowę jak najbardziej ok. No gorzej jest tą, tak jak mówiłem, bo jest to za duże jak na poduszkę i nie jest wyprofilowana jak na przykład w GC1 czy w GC5 czy nawet w X-Fighterze. Przez to jest to naprawdę niewygodne. Same LEDy prezentują się naprawdę super i robi to mega wrażenie. Zostały one sprytnie ukryte pod tą siateczką i wygląda to po prostu wyśmienicie. Fotelu niestety zabrakło wysuwanego podnóżka, tak jak na przykład w GC1 czy w GC5. Z tych wszystkich foteli chyba najmniej wygodny jest właśnie GC5, ze względu na jego wyprofilowanie. Jakoś mi to nie leży do pleców. Na pewno wygodny jest podnóżek, tu mi tego bardzo brakuje. Co do głębokości fotela, to także mogła być ona trochę większa. Fotel kończy mi się przed kolanami przy maksymalnym wyprostowaniu się na fotelu. Najgłębszy z tych wszystkich foteli jest akurat GC1, bo tutaj fotel mi się kończy za kolanami jeszcze, więc jak sobie rozłożę podnóżek, to jest wow, naprawdę bardzo wygodnie. Na pewno wygodniej niż na GC5. X-Fighter akurat kończy mi się przy samych kolanach, on jest taki uniwersalny, jak najbardziej ok. No i na pewno X-Fighter jest najmiękcejszy z tych wszystkich foteli. Wszystkie te Blitzwolfy są trochę twardsze i różnica jest zauważalna. Można przez to wnioskować, że GC1 jest najwygodniejszym z tych wszystkich foteli. Niestety ma również on gorszą jakość wykonania niż na przykład GC5, o czym mówiliśmy na porównaniu tych dwóch foteli. Film ten macie gdzieś tutaj i koniecznie zaglądajcie. Takie jest moje zdanie, ale może niech wypowie się ktoś inny.
Zaprosiliśmy tutaj słynnego testera foteli, czyli Kawiora, który za chwilę oceni te wszystkie fotele.
Zróbmy to jeszcze raz.
Ten i tak i tak wygrał dla mnie, nie muszę nawet siadać na niego nawet.
Czekaj, Kawior, ja ci pokażę coś lepszego. Zobacz, tu jest jeszcze w zestawie ten pilocik. I możesz sobie kolorki zmieniać, zobacz.
I ain't never giving up, I ain't never giving up.
No i co, który ci się najbardziej podoba?
Co, wydaje mi się, że jeszcze raz, jak się nazywa ten fotel?
Blitzwolf GC8.
Tak, no to zdecydowanie on mi się najbardziej podoba. Przede wszystkim jest najwygodniejszy.
Podoba ci się, bo ma LEDy, nie ściemniaj.
Nie, nieprawda. Po prostu jest najwygodniejszy i tak do użycia codziennego, do siedzenia, grania czy odrabiania lekcji, wydaje mi się, że ten jest najlepszy z tych czterech. Na drugim miejscu postawiłbym... Miałem dylemat między tym Diablo a tym białym, ale jednak chyba ten biały wygrywa.
Biały?
Tak, wydaje mi się, że przynajmniej dla mnie to w moim odczuciu jest wygodniejszy też.
Dla mnie jest wygodniejszy, w sensie Diablo na pewno jest miękcejszy, to jest twarde, ale to fakt, że ten fotel jest fajnie wyprofilowany i naprawdę fajnie się na nim siedzi, to jest na plus.
Tak, Diablo jest dużo bardziej miękkie. Ale wydaje mi się, że tam w tym Diablo są dziwne takie przy tych rączkach, obo te uchwyty też są w dziwnym miejscu, jakoś tak ciężko mi się używały po prostu tego fotela, tak na co dzień. Najgorszy no to ten, no wiadomo, widać po nim, że chyba po ciężkich, jakbyś z ulicy go zabrał, tak wygląda trochę. No nie podoba mi się, nie podoba. Ani to wygodne, ani ładne.
Okej, a więc jest z nami również Sebo2422, także teraz proszę oceń te fotele.
No, z wyglądu prezentują się super generalnie.
A który ci się najbardziej podoba?
Biały, tylko łatwo bym go uwalił.
A który na drugim miejscu ci się najbardziej podoba?
Czarny.
Ten z LEDami.
Mhm.
A na trzecim?
Jasne. Ten taki najmniej, bo taki jest.
Czyli Diablo ci się podoba na trzecim, dobra.
No.
Czyli ten oceniasz najgorzej.
Ten jest taki miękki.
Wszyscy tak kretyńsko wyglądają na tym. Przepraszam, że to
Taki ten ni to wygodny, ni to spory jest na pewno. Ale nie, jakoś nie siedzi mi się na nim wygodnie. Bardziej, żeby się położyć i się odprężyć, nie żeby posiedzieć kilka godzin i coś robić przy kompie. Ten jest fajny. Tylko poducha mi się wrzyna w plecy.
No, ja też o tej poduszce mówiłem.
O, gites. To generalnie biały. Jest w sumie fajny. Tylko jest tu trochę mało miejsca, jeżeli ktoś ma większe bary, to tu się nie zmieści. Ja na przykład się tu mieszczę na styk, jak się stawia tutaj tak fajnie. O, to tu, kurwa. <laughs> Dosłownie mi się tutaj ledwo barki mieszczą. Jest trochę miejsca. Jest spory. Więc mogę się tutaj położyć i spać. Mógłbym usnąć na luzie.
Tylko że ten, jako jedyny z nich, nie, jeszcze ten biały, ten X-Fighter, na którym siedzisz, oraz ten biały nie są w pełni rozkładane. Dobra, jaki jest werdykt? Który jest najwygodniejszy?
Jeszcze biały, czekaj, na szybko. Szczerze, dla mnie na równi jest czerwony i biały.
Jeśli chodzi o wygodę.
Mhm. Tylko w tym jest mniej miejsca.
A który na drugim miejscu?
Pod względem wygody?
No.
Czarny.
I najgorszy znowu tamten.
Mhm.
Ten jest najlepszy i najwygodniejszy już.
Skończyłam.
Zaznaczmy, że prezentowana tutaj osoba nie ma problemów psychicznych ani została zmuszona do pojawienia się w tym filmie. Żadne dziecko nie ucierpiało podczas kręcenia tego materiału.
No dobra, na dzisiaj to tyle. Werdykt jest doskonale znany. W komentarzu też gdzieś wam tam przypnę kod rabatowy. Z kodem rabatowym BG jak Banggood, Kuba1qba, jak ja i GC8 jak fotel. Macie fajną zniżkę na ten fotel. Normalnie kosztuje $220. Z moim kodem 169 i z wysyłką z Czech, więc fotel powinien być szybko u was. A dzisiaj ja nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.